Moi drodzy, nie wiem, czy słyszeliście, ale Heroes of Might and Magic powraca. Bez kitu. Serio, to się dzieje. Heroesy wracają. Wszystko, co wiemy o Heroes of Might and Magic Olden Era się nazywa.
Uszanowanko. Wracam z urlopu i tak się składa, że powracają ze mną również heroski.
Siemanko. Kuba.
Piękna akcja, chociaż niedogadana. Dzięki Ubisoft, dzięki wam nasza historia serii Heroes przedawniła się już po 2 miesiącach.
Jeszcze raz pokaż. Dobra.
To powiedziawszy,
Ale to wygląda, kurde, bardzo zajebiście, bym powiedział. Tu są lisze. To jest ta, Jezu, jak to się nazywało? No ten budynek smoków, Smocza Utopia. To jest jakiś zamek, to nekropolia chyba. Tylko coś jest taka troszeczkę tycia, się wydaje, w porównaniu do tamtej. Taka, no, ale kurde, ładnie, ładne, ładne, no. Ej. Ja, kurde.
dowiedzieliśmy się co nieco na temat nowej odsłony serii, której dawny blask wyraźnie ostatnio przygasł, a gracze zamiast sięgać po najnowsze części, okopali się w trójce, a nawet zdecydowali się po czasie docenić wcześniej wzgardzaną czwórkę. Herosi zostali
Co? Znaczy, czwórka może się podobać? Oczywiście, że może się podobać. To nie jest tak, że ja nienawidzę czwartej części. Mam do niej jakiś tam sentyment, bo jak wyszła, to często z kumplami sobie w to graliśmy, no ale to wiecie, no to nie jest to trójka po prostu, nie? Żadna część trójką nie jest, nie bez kozery, w trójkę gra się do dzisiaj, są turnieje, jest osobna ta hota, Heart of the Abyss w sensie rankingi i tak dalej, nie? No fenomenalna po prostu produkcja ponadczasowa. A to teraz tutaj pokazał Songs of Conquest też jest bardzo fajnym spadkobiercą, jakby spuścizną po Heroesach trójki, takim układem w stronę Heroesów trójki. Ma zajebisty ten te sprite'y to się nazywa chyba, no nie? Graficznie świetnie to wygląda, no tylko to Heroesami 3 no po prostu nie jest, nie? I dlatego nie cieszę się też taką popularnością.
zdetronizowani przez Songs of Conquest, choć teraz Ubisoft ponownie atakuje szczyt i to z pomocą bardzo nieoczywistego studia. Sumujmy to wszystko, co na razie wiemy na temat Heroes of Might and Magic
Nekropolia to jest. No i pierwsze wrażenie miasta tutaj na widoku, no spoko. W sensie bezpiecznie przyjęty tutaj wariant artystyczny, bym powiedział, taki, co się zestarzeje powoli bardzo, że jak to sobie odpalić nawet za 10 lat, to będzie wyglądało ok, bo jest taki kreskówkowy bardzo, no nie?
Olden Era. W tytule możemy wychwycić pierwszą wskazówkę na temat nowego kursu serii. Poza faktem, że podtytuł wygląda tak, jak gdyby ktoś omyłkowo wykasował literkę G.
5 zamków.
Powraca klasyczna forma tytułowania naszych
<laughs> Bez kitu. Ej! I to też jest pewnie kolejny zamek. I jeżeli to jest zamek, to ja mam nadzieję, że to jest zamek nierozbudowany. Wiecie, taki, że nie ma tego ratusza i jak będziemy go sukcesywnie rozbudowywać, że on będzie większy. Jeżeli będzie taki w takiej postaci, jak teraz widzimy, że to będzie finalna wersja, no to sorry, ale to jest chujowe.
Herosków. Żadne tam Might and Magic Heroes, tylko Heroes of Might and Magic. Patrząc na to, co dotychczas zechcieli nam pokazać twórcy, widać, że gra bardzo mocno bazować ma właśnie na czasach największej świetności cyklu i niepozorne studio Unfrozen garściami czerpie z najlepszych pomysłów części trzeciej, nie bojąc się jednak rozbudowywać znanych już graczom od lat rozwiązań, czy wprowadzać tu i ówdzie swoich modyfikacji.
Fajnie się mapa tutaj, widzicie to? Odkrywa, fajna animacja. Spalania papieru jakby. Ładne jednostki, to kurde za szybko.
Olden Era to oczywiście
No i dobra, i to jest Heaven, nie? Chyba, tak mi się wydaje, przystań. Tak wygląda. No i wygląda na nierozbudowany zamek i być może się nie mylę. I tamto, co widzieliśmy na mapie strategicznej, to był właśnie zamek nierozbudowany, no nie? Mam taką nadzieję.
odniesienie do dawnych czasów, więc raczej nie doczekamy się polskiego tytułu Łota Era, ale jak sugeruje nazwa, rozgrywka toczyć się będzie jeszcze przed wydarzeniami z części pierwszej i to na kontynencie Żedan, który znaliśmy wcześniej jedynie z nazwy i który odwiedzić było nam dane jedynie w ósmej odsłonie RPG Might and Magic.
Ale fajnie, ładnie to wygląda, kurde.
Weterani serii mają znaleźć tu nieco odniesień do znanych już postaci, a jeśli wierzyć zapewnieniom twórców, także nowi gracze szybko powinni się tu odnaleźć. Na start, czyli we wczesnym dostępie i na premierę, mamy dostać 6 frakcji, a kolejne mają być udostępniane w formie dodatków. Oczywiście każde miasto to inne
A to co to jest? To wygląda jak Inferno, nie? Tylko takie jakieś... <laughs> Takie dziwne Inferno. Takie, kurde, no jest sobie niby lawa, nie? I tak dalej, są jakieś płomienie. Ale jest też coś takiego, co przypomina takie jakby robalowe, zergowe gówno tutaj.
budynki do wzniesienia, jednostki do użycia i
A to? Dungeon. Dungeon na 100%. Tutaj mamy minotaury. Gdzieś są pewnie hyderki. Tutaj są hyderki. No, meduzy, sorry, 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 sorry. Meduski. Tutaj mamy, no to jest chyba główny budynek, ratusz czy coś takiego, ale gdzieś będzie też, nie widzę tutaj budynku do czarnych smoków, nie?
bohaterowie do zwerbowania. Podbicie innego miasta da nam wobec tego dostęp do nowych jednostek,
To? A to wygląda jak, Jezu, nie twierdza. No ten, co byli tytani. Pierwszy taki wajbik, nie?
ale twórcy wpadli na pomysł, by wybór naszej podstawowej frakcji miał także wpływ nawet na jednostki rekrutowane w podbitych prowincjach.
Oj, tu jest rozbudowany bardziej.
Nie do końca znamy tu jeszcze szczegóły, ale więcej o tym za chwilę.
Okej.
Rdzeń rozgrywki w dużej mierze to klasyka herosów. Rozbudowujemy miasta, a bohaterowie na nasz rozkaz przetrzepują mapę w poszukiwaniu zasobów, ekwipunku, mobków do rozjechania i innych miast do podbicia. Pewną subtelną nowość przemycono w rozwoju tytułu
Mhm. Nawet ta mapa bitewna fajnie wygląda. Jednostki są ładnie zanimowane. No mi się podoba, bardzo mi się podoba na pierwszy rzut oka, nie?
Tu mamy co? Mamy gryfy, mamy jakieś cerbery, mamy rycerzy zwykłych. Nie wiem, co to jest, to jest jakiś łucznik boski chyba, czy z jakiegoś innego zamku, tu jest jakiś mag. To jest Heros 1, Heros 2. Widzę, że Herosi nie będą, no to tak, no jak ma być to podobne bardzo do trójki, no to bohaterowie nie będą brali udziału w walce tak, jak to miało miejsce w czwórce. No i w sumie bardzo dobrze. Tu mamy lisza jeszcze, szkieleta zwykłego, jakieś ghosty, czy wrafy, sorry.
Tytułowych wojaków. Tradycyjnie zbierają oni punkty doświadczenia, zyskują kolejne poziomy i zbierają umiejętności, które im wybierzemy, ale teraz same skille mają jeszcze po 5 dodatkowych ulepszeń.
Księgę pokaż czarów, ty.
Wygląda więc na to, że będzie tu nieco więcej miejsca na kombinowanie poprzez udoskonalanie znanych już umiejętności. Kolejny detal, który może jednak znacząco wpłynąć na herosów, to wspomniany wcześniej ekwipunek. Zbieranie żelastwa i fatałaszków to w tej serii nic nowego, tym razem jednak żonglerka przedmiotami nabiera dodatkowego sensu, bo komplety tworzą odpowiednie sety.
No.
Twórcy porównują to do chociażby Diablo, a odpowiednie bonusy z tych
Tak tylko sobie nadmienię, że sety mają już miejsce właśnie w Songs of Conquest, tak? Macie itemy, które są setowe i dostajecie wtedy bonusy, jak macie pełny set. No, nie są jakieś one może dłużej rozbudowane, więc... Ale pomysł jak najbardziej na plus, nie? Wykorzystywać to, co już znamy z innych gier, co działa do gry, która tego na tamte czasy po prostu nie miała, bo <laughs> no mieć nie musiała, nikt nie myśli nawet o tym, nie?
setów mają rosnąć wraz z większą liczbą ubranych ciuchów i założonych artefaktów. Można więc łączyć bonusy różnych setów lub też w dowolnym momencie swojej tury stworzyć na przykład jednolity outfit skupiony na jednym buildzie. Szata graficzna bardziej niż na trójwymiarowy realizm stawia akcent ponownie na bardziej rysunkowe, pełne soczystych barw miejscówki, co również jest kolejnym wyrazem uznania dla starszych odsłon i jak oczywiście tutaj bardziej sprowadza się to do preferencji każdego z graczy, tak mi grafika nie przeszkadza, ale jestem ciekaw, co wy myślicie o tym, co widać na ekranie.
Znaczy ja uważam, że jest bardzo bezpieczne podejście, bo taka grafika zwyczajnie się wolniej starzeje, co widać na przykład, nie wiem, po Cywilizacji 6, tak? Co widać na przykład po Warcrafcie trójce, gdyby Warcraft trójka miał inną grafikę niż ma dzisiaj, czyli jakąś tam, nie wiem, bardziej surową jak StarCraft 1, no to wyglądałoby zdecydowanie, zdecydowanie gorzej, a dzisiaj nawet, moim zdaniem, Warcraft 3 wygląda zajebiście. Nawet bym powiedział, znaczy, nawet nie ma dyskusji, to lepiej niż Reforged, no. Wszystko wygląda lepiej niż Reforged, taka prawda.
Wiemy jednak, że nie jest to najważniejsze, a ludzkie oko przyzwyczai się do wszystkiego, jeśli tylko spędzimy przy tym wystarczającą liczbę zarwanych nocy. Bitwy to także trzymanie się sprawdzonych rozwiązań. Powróciły wyraźnie zarysowane heksy, przeszkody, a bohater, choć nie bierze bezpośredniego udziału w walce, ma także trochę do powiedzenia poza oczywiście rzuceniem czasem jakiegoś czaru.
Okej.
Zwykłe jednostki mają po kilka przypisanych do siebie tagów, które definiują na przykład, czy jednostka walczy na dystans lub lata.
Mamy książkę. I teraz
Do siebie tagów, które definiują
animacja otwierania książki spoko, Jednak te już takie jak są w Songs of Conquest też te spele mi się nie podobały, jakby rozrysowane w księdze. Tutaj też to wygląda tak, te arty takie są, no może to jest kwestia przyzwyczajenia.
Definiują na przykład, czy jednostka walczy na dystans lub lata. Zwykli wojacy i poczwary zyskują teraz także swoje własne unikalne skille. Używane kosztem zbieranej z czasem energii umiejętności zastępują zazwyczaj normalny ruch, czasem mogą być użyte
Bardzo ładnie wyglądają te animacje. Ej, wiecie, co mi to przypomniało? Było w tym Planescape Torment, to był jedyny RPG, który miał animowane cutscenkami spele, te potężniejsze. Jak waliliście tam, tam było takie zaklęcie działo, aj, nie przypomnę sobie, ale kastowaliście strzał z takiego dużego działa międzywymiarowego i była cutscenka, że otwiera się portal z jednej i drugiej strony i po drugiej stronie to działo się ładuje i wali pocisk, ten promień przez ten właśnie portal i z tego portalu wtedy w tego przeciwnika, w którego kastowaliśmy, waliliśmy. Ciekawe, czy, znaczy no tutaj raczej nie, ale to mi przypomniało po prostu, nie? Ta animacja jednego tego gryfa czy Feniksa.
tylko raz i wprowadzić mają dodatkową głębię do potyczek. Niezupełnie jest to w serii nowość, bo już jednostki w części piątej miały swoje unikalne skille, a specjalne umiejętności znane są dobrze także z trójki.
Kurde, ale to się źle zestarzało.
Rozwijamy teraz także nie tylko naszych herosów, ale również i królestwo, a dostępne prawa, bo tak tutaj nazywa się skille królestw, różnić się będą w zależności od tego, jaką frakcją będziemy grać. Dlatego właśnie przejęcie innego miasta nekropolią wciąż zostawi gracza pod koniec tygodnia z nieco innym zestawem bonusów, niż gdy tego samego dokonamy bastionem. W grze naturalnie pojawi się klasyczna singlowa kampania fabularna, a twórcy zaznaczają, że nie będzie ona przebiegać w sposób liniowy i po drodze podejmiemy kilka znaczących decyzji. Do tego rozgrywka na losowo wygenerowanej mapie, miejmy nadzieję, że także w trybie gorącego krzesła, oraz przystępny edytor map pozwalający na pewnie swobodne tworzenie swoich własnych scenariuszy.
Musi być edytor map. Jeżeli w trójcy był i on działa i działa do dzisiaj, dzięki temu zrobili właśnie sobie hotę i tak dalej, to to musi być. Po prostu musi być.
Multiplayer to oczywiście nisza w Herosach, więc twórcy uznali, że nie warto go wrzucać.
Co?
A jak już odzyskałem waszą uwagę, to oczywiście podkreślam, że multiplayer jak najbardziej się pojawi. Rzekomo popularny wśród aktywnych graczy tryb Ten Hero powróci i tutaj, oferując pełną skalę wieloosobowej rozgrywki w Herosów. Krokiem w stronę graczy, którzy dopiero co rozpoczynają swoją przygodę z serią lub nie dysponują wystarczającą ilością czasu, jest z kolei tryb One Hero, gdzie możemy grać na standardowych zasadach, ale tylko jednym herosem, więc rozgrywka jest tu bardziej dynamiczna, a nasze decyzje bardziej brzemienne w skutkach. Ów krótszy wariant to i tak podobno ładna godzinka lub półtorej. Mamy też wobec tego możliwość rozegrania szybkiej potyczki na arenie. Na modłę klasycznych karcianek dobieramy sobie z odpowiedniej puli bohatera, jednostki, umiejętności i ekwipunek i jesteśmy rzucani do gry, która zazwyczaj rozstrzyga się w przeciągu kwadransa.
To podobny też tryb był w tym, w X-Comie.
W XCOMie tak multi wyglądało, że mieliście odpowiednią ilość zasobu i z tych zasobów robiliście swoją armię. Jak dobieraliście sobie, czy chcecie mieć takiego marina, czy jakiegoś aliena, chyba można tam było sobie dorzucić do puli i po prostu się bawić i pizgać. I mecz polegał na tym, że wasze jednostki kontra jednostki przeciwnika, no nie widzicie się i tak dalej, cała ta rozgrywka taka jak z XCOMa.
Casuale będą również mieli zatem jakiś punkt zaczepienia.
Walki.
Parafrazując templatkę recenzji wiadomego serwisu, dla każdego coś heroesowego. Tworzy nam się już na tym etapie obraz kolejnej odsłony Heroesów jako produkcji mimo wszystko ostrożnie stąpającej po znanych już graczom rozwiązaniach, a nowości wprowadza się tu czy tam bardziej w formie rozwinięcia pewnych idei, rozbudowywania mechanizmów, z których gracze będą mogli wycisnąć troszkę więcej strategii.
Jest.
Twórcy naturalnie zapewniają, że gra powstaje w ścisłej współpracy ze społecznością graczy i że oni sami również, tu cytat, są hardkorowymi fanami.
Bardzo ładnie to wygląda.
Mam nadzieję, że to bardziej prawda niż wyuczony frazes podesłany przez PR. Jeśli Olden Era ma odnieść jakikolwiek sukces, to jednak poprzeczka zawieszona jest bardzo wysoko, bo najlepsze w oddawaniu uroku Heroesów 3 są Heroesy 3. A jak dorzucimy do tego efekt absolutnie tytanicznej roboty moderów oraz wspomniany Songs of Conquest, to człowiek zaczyna się zastanawiać, czy można w ogóle z taką siłą rywalizować. Niezależnie, jeśli nowym Heroesom ma się to udać, konieczny jest bardzo dobry kontakt ze społecznością, jeśli jakaś się wokół produkcji zbuduje. Wspomniany edytor map to oczywiście pierwszy krok w tę stronę, raczej ostrożne wprowadzanie nowości to z jednej strony szacunek do legendy, a z drugiej ryzyko, że Olden Era będzie po prostu kolejną trójką, a tej gracze chyba niespecjalnie potrzebują. Studio Unfrozen ze względu na swój niewielki dorobek dotychczas tylko jednej stworzonej gry wydaje się dość niepozorne, ale widzę w działaniach Ubisoftu pewną dość dobrą kalkulację.
Uuu.
Można stosunkowo niewielkim budżetem spróbować wskrzesić starą markę rękami jakiegoś mniejszego studia i spróbować wydobyć jej potencjał. Jeśli to zażre, to sypnąć groszem dalej, a jeśli nie, cóż, próbowaliśmy.
<laughs> Small losses, nie?
No nic, pogramy, zobaczymy, a wy dajcie znać,
Znaczy kurde, wypadałoby sobie zadać pytanie, czy w takiej sytuacji nie lepiej by było po prostu zrobić remake trójki na silniku ten, który widzimy teraz, no nie? I dodając tak jak Retold to robi, dodając parę elementów nowych, czyli na przykład, no tutaj zostało wspomniane setowe itemy, całe sety, nie? Giru naszego bohatera.
co myślicie o tym, co na razie zobaczyliśmy. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.
Dzięki, Kuba! Dobra, słuchajcie, no nie spodziewałem się tego, że będą nowe Heroesy. No nikt się chyba nie spodziewał, że jeszcze będzie ta seria w ogóle wskrzeszana. Wygląda to bardzo fajnie, graficznie. Dobry ruch, bo taka grafika się po prostu wolniej starzeje.
Nie ma co za bardzo zmieniać oryginału, który jest praktycznie doskonały, tylko wziąć oryginał, czyli Heroes of Might and Magic 3 i zaimplementować swoje własne nowe pomysły, które działają na przykład w innych produkcjach, typu no tak jak to zostało wspomniane, setowe itemy niczym z Diablo, co nie? Ja trzymam kciuki, każda nowa strategia, tym bardziej Heroesy, jak najbardziej. Czemu nie?